No hello, hello, witam Was kochani w okresie, kiedy mamy wiele okazji do świętowania. Jedną z nich na pewno jest okres karnawału, gdzie można się poprzebierać w różne fajne, w różne fajne fryzury na przykład. Jedną z nich może być na przykład Pseudorhipsalis w odmianie Red Coral. Roślina świetnie, świetnie komponująca się nie tylko na głowie, ale też właśnie w Waszych domach na pewno, tym bardziej, że roślina mało wymagająca, roślina, która należy do grupy epifitów, w zasadzie sukulentów też trochę, naprawdę niewymagający taki kaktus o podłużnych pędach. Dziś powiemy Wam też o filodendronach pnących, między innymi o filodendronie Painted Lady, roślina idealna właśnie w okresie, który się zbliża, bo raptem yy, okres walentynek, czyli czas zakochanych, więc będziecie mogli obdarowywać się różnymi fajnymi prezentami w postaci na przykład roślin i to jest, myślę, że genialnym yy, pomysłem. Pokażę Wam też, jak wiosna przywitała już Florens Market, ponieważ yy, pozakwitało nam sporo ciekawych wiosennych roślin, bo Florens Market nie tylko rośliny egzotyczne do domu, ale też rośliny typowo ogrodowe. Wczesna wiosna u nas już pełną parą, tym bardziej, że prognozy na luty są dosyć imponujące, fajne. Będzie ciepło, więc nie obawiajcie się zamawiać. I zapraszam Was serdecznie na film. Rośliny fotogeniczne, takie dla influencerów internetowych, w mediach społecznościowych, to na pewno cała seria roślin kolekcjonerskich, takich jak właśnie filodendrony w odmianach Painted Lady. My wychodzimy do Was z fajną propozycją. Te piękne, kolorowe liście mogą być Wasze, zobaczcie. To naprawdę fajnie wygląda. To roślina o potężne pnącze, które dorasta do kilkudziesięciu metrów wysokości. Pnącze hybrydowe, mieszanka prawdopodobnie filodendrona Emerald, Red Emerald z jakąś jasną odmianą filodendrona. Piękna, ona jest cudowna. My, słuchajcie, zrobiliśmy dla Was taką fajną akcję, że porobiliśmy zdjęcia tych filodendronów kolekcjonerskich, abyście mogli sobie wybrać konkretną roślinę. Akurat to dotyczy kolekcjonerskich roślin, ponieważ to są rośliny w nie zbyt takich super niskich cenach popularnych, tylko w wyższych cenach, dlatego macie możliwość w naszym sklepie na florens kropka p l wyboru sobie konkretnej rośliny. Konkretnej Painted Lady, na przykład ta, o, jest na przykład zdjęcie jej razem z numerkiem, możecie wybrać numerek i ta roślinka do Was sobie dojdzie, więc to jest fajne.
Filodendrony to naprawdę świetna grupa roślin dla osób, które szukają roślin mało wymagających. Zarówno właśnie Painted Lady, jak wszystkie inne odmiany o pokroju pnącym będą Wam dobrze w domu rosły. Painted Lady roślina, która niewątpliwie do tanich nie należy, ale mamy świetny odpowiednik tej rośliny, który praktycznie w wyglądzie, w pokroju jest identyczny, a jest rośliną dziesięciokrotnie tańszą. Mówię tutaj o odmianie filodendrona Red Emerald. To filodendron, od którego wywodzi się w zasadzie kolekcjonerska odmiana filodendrona Painted Lady, a równie pięknie rośnie, równie ma piękny pokrój, szybko rośnie. Możecie ją prowadzić w formie zwisającej, jak i przewieszającej, jak i stojącej, więc w jakiejkolwiek formie go będziecie prowadzić, tak on sobie będzie rósł. Oczywiście zielone liście to znak, że ta roślina naprawdę ma dosyć szybki wzrost i będzie dosyć łatwa w uprawie, ponieważ wszystkie rośliny zielone zawsze troszeczkę łatwiej rosną, więc polecam Wam serdecznie kuzynkę filodendrona Painted Lady, filodendrona Red Emerald, naprawdę Wam się sprawdzi. Dla osób, które naprawdę nie mają czasu na pielęgnację roślin, to właśnie filodendrony to jest ide- idealny wybór. I mamy też dla Was kolejną propozycję filodendrona w odmianie Green Dragon, czyli liście w kształcie głowy smoka, rośliny, które wiosną wypuszczają jasno zielone liście. Te młode liście mają bardzo soczysty taki jabłuszkowy kolor. Pnącze, tak samo jak Painted Lady czy Red Arrow, dorasta do bardzo dużych rozmiarów, dlatego będą potrzebne Wam drabinki, żeby je troszeczkę podpierać. Zobaczcie sobie filodendrony w odmianie Green Dragon, piękne w kształcie głowy smoka. I właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, że idzie wiosna i to już widać po roślinach, że zaczynają bardzo intensywnie wypuszczać młode liście. Oczywiście ma to dużo, duży związek z tym, jak prowadzicie rośliny, jak je pielęgnujecie, jakiego podłoża używacie. Pamiętajcie, żeby używać podłoży odpowiednich do danych roślin, do filodendronów podłoża przepuszczalne, które nie trzymają wilgoci, żeby po podlaniu ta ziemia zdążyła przeschnąć w przeciągu około trzech czterech dni, żeby doszło do przesuszenia podłoża. W tym momencie system korzeniowy dobrze się rozrasta i nie zagniwa. Także uważajcie z podlewaniem roślin zarówno zimą, jak i latem. Chociaż zimą trzeba zwrócić na pewno większą uwagę na podlewanie roślin, bo system korzeniowy może zgnić Wam błyskawicznie, jeżeli przelejecie roślinę i przede wszystkim użyjecie niewłaściwego podłoża, więc podłoże z domieszką oczywiście perlitu, chipsów kokosowych, piasku, żeby szybko woda przeleciała przez tą doniczkę, żeby tylko musnęła delikatnie system korzeniowy, bo pamiętajcie, że system korzeniowy ma y, system włośników. To są takie najdrobniejsze korzenie, które nie są widoczne gołym okiem, a które są odpowiedzialne właśnie za pobieranie tych najważniejszych składników pokarmowych i wody. I bardzo łatwo ten system włośnikowy jest zniszczyć, jeżeli przelejecie roślinę albo przenawozicie. Także uważajcie też z nawozami. Lepiej y, naprawdę stosować małe dawki, ale na przykład częściej niż przesadzić jednorazowo z podlewaniem czy z nawożeniem roślin, bo to Wam naprawdę nic y, dobrego nie przyniesie. No i oczywiście filodendrony pnące. No tak się akurat zdarzyło, że wpadliśmy właśnie w gąszcz filodendronów pnących, począwszy od właśnie Painted Lady przez Green Dragona, a tutaj przy mnie filodendron Silver Queen, mała wersja filodendrona w doniczce rozmiar dziewięć, więc wcale nie jest to taki rozmiar mini, tylko jest to taki rozmiar bardzo optymalny do dalszego rozwoju tej rośliny. Filodendron Silver Queen to filodendron, który ma naprawdę mocno srebrne liście, szare takie, wydawałoby się, że matowe, ale naprawdę roślina świetnie rośnie i dobrze wygląda w kompozycji z innymi roślinami, stawiając ją właśnie przy roślinach zielonych, przy roślinach takich o barwach żółtych, jak na przykład filodendron Painted Lady. Więc na pewno warto takie pnącza sobie w domu zaaranżować, nawet sadząc je razem. Staram się jak mogę, ale tutaj przeciwności losu cały czas wokół mnie są. Nie wiem, czy słyszycie, ale tu czasami różne odgłosy słychać remontów. Wiadomo, że obcujemy też z innymi ludźmi, ze sąsiadami, którzy prowadzą sobie normalne życie. My też prowadzimy normalne życie wśród zieleni, ale niestety, jak to na wsi, bo akurat siedziba naszej firmy to bardzo piękna wioska w województwie opolskim. Wiadomo, wszyscy remontują, teraz jest szał pał, wszyscy chcą inwestować, rozwijać się, przebudowywać, bo taki czas gdzieś te pieniądze przecież trzeba wyrzucić i tak też wokół nas dużo jest remontów. Zresztą my też jesteśmy przed remontem, będziemy powiększać naszą strefę roślin egzotycznych o naprawdę sporą część, także to wszystko przed nami. Pewnie u Was też różne remonty, ale warto po tych remontach naprawdę przyozdobić sobie wnętrza zielenią, aby po tym wszystkim troszeczkę się uspokoić. Silver Queen malutki, pokazywałem tutaj, który dorasta po około jednym roku, dorośnie Wam do takich imponujących rozmiarów.
Będzie dziesięciokrotnie większy i spokojnie będzie sobie mógł wspinać się dalej. Philodendron Silver Queen, on z czasem swoje liście zaczyna, um, zaczyna um, zmieniać kształt liści w inną formę. Jak są młode liście, to one są okrągłe, a z czasem te liście przypominają włócznie. Zresztą, tak jak sama nazwa wskazuje, hastatum, philodendron, philodendron hastatum od włóczni, bo taki kształt tych liści po prostu jest niczym włócznia. Pewnie za mną się zastanawiacie, co to te żółte lepy. Pewnie niektórzy sobie pomyślą, o, mają ziemiórki. Słuchajcie, ziemiórki pojawiają się totalnie, mogą pojawiać się totalnie wszędzie, dlatego warto jest zawczasu się zabezpieczyć, żeby wyłapać te młode muszki, które mogą zaszkodzić waszym roślinom. I to też właśnie ma miejsce, kiedy przelewacie rośliny, kiedy w doniczkach macie za mokro, to wtedy nie wiadomo skąd zaczynają latać różne owady, muszki, ziemiórki, których larwy, takie malutkie białe robaczki, zaczynają w ziemi po prostu, mogą podgryzać korzenie, a mogą nawet wgryzać części roślin. Nie jest to na tyle niebezpieczne, jak to by się mogło wydawać i nie jest to efekt z ziemiórkami taki, że naraz będziecie mieli pełno muszek i pełno larw w doniczkach, bo to jest raczej niemożliwe. Mogą się pojawić chwilowo, oczywiście w naturalny sposób zginą prawdopodobnie, więc raczej nie ma takiej opcji, żeby ziemiórki opanowa-, opanowały wasz cały dom. Niemniej jednak warto jest właśnie zapobiegać, czyli w bardzo prosty sposób wyłapać te ziemiórki, jeżeli już one są. Nie przejmować się tym kompletnie. Rośliny to nie jest stres, rośliny to ma być fajna zabawa, to ma być odpoczynek, to ma być relaks, więc absolutnie się, słuchajcie, nie przejmujcie. Naprawdę przeżywaliśmy przeróżne rzeczy w naszej produkcji ogrodniczej, która już ma raptem sześćdziesiąt lat i cały czas, słuchajcie, wszystko rośnie, jest wszystko ok, także lepiej na początku naprawdę zapobiegać, czyli stosować takie żółte lepy, które też znajdziecie sobie w naszym sklepie na florens kropka p l. Lepy takie powleczone bardzo kleistą substancją, do której kleją się nie tylko ziemiórki, ale też będziecie mogli zaobserwować, czy macie w domu jakieś inne owady, które niekoniecznie muszą być szkodliwe, ale warto oczywiście wszystkie żywe stworzonka, ym, które nie są domownikami, y, jakoś tak delikatnie usunąć. My lecimy, słuchajcie, dalej, bo tutaj gwiazda weekendu zapowiedziana przeze mnie na niektórych mediach społecznościowych to filodendron Painted Lady, ale w pięknej wersji. Zobaczcie, jaki on jest cudowny. Filodendron Painted Lady w wersji X L już zdążył nam się przykleić do palika kokosowego. To jest mega fajna rzecz, że te wszystkie pnącza, o których mówiłem przed chwilą, wytwarzają korzenie powietrzne, które czepiają się, czepiają się, słuchajcie, zobaczcie tutaj, czepiają się palika kokosowego.
Więc teraz nachodzi pewnie Was pytanie, no jak one to robią i czy na przykład e, warto taki palik kokosowy na przykład e, podlewać wodą, skoro te korzenie powietrzne tam się lubią łapać. E, Podczas zraszania roślin możecie też taki palik kokosowy sobie zrosić. W tym momencie te korzenie powietrzne znacznie szybciej zagnieżdżą się właśnie w, w nim. Więc to jest mega, mega fajną sprawą, że paliki kokosowe możecie stosować tak naprawdę przy wszystkich pnączach, zarówno przy epipremnum, jak i przy filodendronach i będą bardzo pomocne im w wzroście. A rośliny pnące, dlatego też ta nazwa taka, że one się pną, one tak naprawdę wolą się piąć w górę niż przewieszać się, dlatego że wtedy zyskują na energii i na mocy. Rośliny, które mają wsporniki, które mają kokosowe różne podpórki, zaczynają wytwarzać po prostu większe, o wiele większe liście. Jeżeli pozostawiacie rośliny przy przewieszeniu, to one muszą bardzo dużo energii spożytkować na to, aby utrzymać swój, swoją formę, swój kształt i wtedy te liście po prostu wytwarzają mniejsze. A jeżeli dajemy wsporniki tym roślinom, to zobaczcie, z czasem możecie zaobserwować, że te liście robią się coraz większe. No i oczywiście zachęcam Was też do nabywania takich tradycyjnych roślin, łatwych w uprawie, takich jak na przykład monstery, dlatego że to też pnącza, które będą wymagały od Was podpór, tylko że monstera jest taka cwana, że ona wytwarza bardzo grube korzenie powietrzne, którymi jest w stanie się podpierać i stworzyć sobie taki swój stelaż, więc monstera w zasadzie nie będzie potrzebowała od Was tak silnych wsporników. No u nas wiosna w szklarni się zbliża wielkimi krokami i dosyć szybciej się zbliża jak pewnie u Was, bo pewnie jak popatrzycie za okno, to tam widać jeszcze pochmurne niebo. Czasami popada deszcz z śniegiem, chociaż prognozy na ten rok są bardzo dobre, więc myślę, że warto już pomyśleć o części zarówno wewnętrznej w domu, jak i części zewnętrznej. Mam tutaj na myśli część zewnętrzną, wasz ogród albo balkon. Za mną zobaczcie malutkie sadzonki surfini, które już powoli rosną, więc jeżeli macie ochotę zaplanować sobie już wasze nasadzenia nie tylko w domu, ale też właśnie na balkonie, to radzę, żebyście zerknęli sobie do naszego sklepu internetowego. Tam w roślinach ogrodowych znajdziecie nowości. W tym roku będzie dużo fajnych supertunii, surfini w odmianach Conchita o potężnych kwiatach, ale też cały czas oczywiście będą się przewijały rośliny egzotyczne, bo to jest bardzo fajna rzecz, aby w domu właśnie mieć ciekawe rośliny, aby stworzyć sobie dżunglę taką domową.
No warto, słuchajcie, mieć w domu dżunglę, ponieważ dżungla zieleń uspokaja, więc y, trzeba się otaczać roślinami cały czas. Y, czy spędzacie poranki w domu, jeżeli przed pracą pędzicie, żeby zebrać się i zdążyć na czas, to też rano spędzacie w domu jakiś czas, otaczając się rośliną, pewnie czasami je podlewacie, bo warto oczywiście dbać o rośliny, same nie będą rosły. A jak wracacie sobie z pracy, no to też jest fajnie, kiedy wokół Was jest dużo fajnych, zielonych roślin, przede wszystkim takich, które oczyszczają powietrze na przykład. Jedną z takich roślin jest na przykład Calathea w odmianie Argenta. To odmiana naprawdę fajna, kolekcjonerska. Przez jakiś czas ona u nas w sklepie będzie w mega fajnej, niskiej promocyjnej cenie. Ta Calathea naprawdę jest fajna, ponieważ ma bardzo ładny pokrój. Jest dosyć wysoką odmianą i o fajnym wzorze na liście, na liściu i oczywiście spodnia część liści jest ciemna, więc spokojnie będzie się dobrze komponowało na przykład z jasnymi pomieszczeniami u Was. No, też oczywiście strelicje niezawodne, czy różne odmiany ktenante, które jeszcze u nas są. Zobaczcie, w potężnych doniczkach rośliny. To już rośliny jeszcze wyższe, w odmianach chyba Grey Star czy Compact Star. To rośliny naprawdę, które nadają się do dużych pomieszczeń. W ostatnim czasie bardzo modne są pnącza. Pnącza są niezawodne, ponieważ możecie je aranżować w mieszkaniach w przeróżne sposoby. Zarówno sprawdzą Wam się właśnie na jakichś półkach, przewieszając się w dół, jak i możecie też zastosować przeróżne podpory do pnączy, co spowoduje, że one sobie po prostu będą miały formy stojące i mogą dorastać naprawdę do impon- imponujących ro- rozmiarów. Jednym z takich pnączy fajnych jest Syngonium, Syngonium Trif Wonder, które ma przepiękne listki. To praktycznie chwast taki można powiedzieć. W Ameryce Południowej sobie rośnie, wspina się na drzewach, bardzo intensywnie zarasta tam wszystko. U nas w Polsce nie jest spotykane, wiadomo, w Polsce temperatury zimą są ujemne, więc należy tutaj liczyć się z tym, że taka roślina może zmarznąć, więc na pewno w warunkach domowych bardzo fajnie Wam się sprawdzi Syngonium Trif Wonder, szybko rosnące pnącze. A w ostatnim czasie bardzo fajną rośliną, która pojawiła się, w ogóle w ostatnim czasie pojawia się dosyć sporo, sporo nowości na rynku ogrodniczym, na rynku, jeżeli chodzi o rośliny domowe. Jedną z nich jest właśnie ta roślina. To Epipremnum w odmianie High Color. High Color, czyli mocne kolory. Epipremnum aureum, mieszanka Epipremnum Marble Queen z tradycyjnym Epipremnum aureum, czyli złocistym. Ma bardzo intensywne przebarwienie. Zobaczcie, Epipremnum High Color. Epipremnum High Color. W ostatnim czasie, <laughs> jeszcze powtórzę z dwa razy, Epipremnum High Color, ewentualnie nazywany też mm, Golden Queen, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jest to mieszanka Epipremnum e, aureum z Marble Queenem, więc strasznie fajna roślina, pnącze, które na pewno Wam bardzo intensywnie będzie rosło w domu. Możecie sobie ciąć spokojnie z niego sadzonki. No a u nas oczywiście bardzo walentynkowo już. Kto się lubi, ten się czubi, ten się niech kocha. Może nie czubi. Macie tutaj do dyspozycji fajną odmianę hoi w kształcie serduszek. To jest taki top on the top w okresie właśnie okres zakochanych, czyli okres walentynek, który akurat właśnie w tym czasie nadchodzi. Więc spokojnie możecie obdarować swoich ukochanych takim pięknym, żywym sercem. Ponoć jest taka przepowiednia, że jeżeli serce wytrzyma, no to miłość będzie trwała wiecznie, więc możecie sprawdzić sobie, czy osoba obdarowana was kocha. Co roku o tej porze, czyli z końcem lutego, robimy sobie taką przechadzkę po szklarniach, żeby zobaczyć, żebyście też mieli okazję obserwować, co jak wygląda we Florens Market, co jak rośnie. Jak pewnie widzicie za mną sporo roślin. To rośliny w zasadzie bardziej ogrodowe, ale oczywiście domowe rośliny to też druga część naszej branży, więc zobaczcie, jest tego dosyć sporo. Pogoda jest piękna, jak tylko słońce świeci, te rośliny naprawdę rosną w imponującym tempie. Zaraz będzie marzec, kwiecień i maj. Będziecie spędzać dużo czasu w ogrodach. Mam nadzieję, że spędzicie też ten czas właśnie w otoczeniu naszych roślin, więc zapraszamy Was serdecznie. Jak widzicie, wiosna w pełni. To właśnie one są symbolem nadchodzącej wiosny i według mnie, tak jak sprawdzałem prognozy, to już możecie bratki sobie sadzić. Żółte barwy będą dominowały, bo są akcentem na pewno i świąt Wielkiej Nocy, i też nadchodzącej wiosny, więc zobaczcie, zachęcam Was serdecznie. Jest przepięknie.
Przygotowania do wiosny zarówno u nas, jak i u Was trwają, więc to jest fajne, że niebawem pojawi się coraz więcej słońka, że pojawi się coraz więcej fajnych, ciekawych roślin, nie tylko u Was, ale też właśnie u nas, które będziecie mogli sobie nabywać. I przede wszystkim dużo nowych informacji, dużo nowej wiedzy na naszym kanale, także nie zapomnijcie go subskrybować, nie zapomnijcie polajkować, bo to jest dla nas, dla nas istotne. Jeżeli chociaż trochę podobasz, podoba Ci się nasz kanał, czy nasz sklep internetowy, no to oczywiście lajkuj, bo to powoduje, że więcej osób też o nas się dowiaduje i pomaga nam to też rozwijać się właśnie na przyszłość. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego w okresie walentynek. Kochajcie się, kochani wszyscy, uwielbiajcie się, bawcie się dobrze i wszystkiego zielonego. Za mną jeszcze filodendron Imperial Green. Piękna roślina. Niebawem w kolejnym filmie pokażę Wam duży kilkuletni okaz, jak pięknie wygląda. Subskrybujcie, zapraszam do, na kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć!